Witajcie w kolejnym odcinku Roztropnego Ogrodnika. Dzisiaj chcieliśmy Wam zaprezentować kultywator, inaczej zwany glebogryzarką. Konkretnie jest to model T F dwieście dwadzieścia pięć, czyli najmniejszy z kultywatorów firmy Husqvarna. Szerokość robocza tej maszyny wynosi sześćdziesiąt centymetrów. Natomiast tą szerokość możemy regulować, możemy ją zmniejszać poprzez zdejmowanie poszczególnych sekcji noży i obsypników. Jak to zrobić? Wystarczy odpiąć zawleczkę i w bardzo łatwy sposób zmniejszamy szerokość maszyny. Klienci bardzo często o to nas pytają, jaka jest minimalna szerokość, czyli jeżeli zostawimy tylko po jednym nożu lewym i jednym prawym, wtedy mamy w granicach trzydziestu pięciu centymetrów szerokości roboczej, co umożliwia jak gdyby pracę między rzędami nasadzeń, tak, między truskawkami. To jest maszyna głów-, wykorzystywana głównie przez klientów właśnie w takich celach. Zastosowano w tej maszynie silnik o mocy czterech i pół konia, jest to silnik Husqvarny. Za chwilę pokażemy, jak ten silnik uruchomić, jak on pracuje. Natomiast dalej, mamy tutaj dwa biegi, jeden bieg do przodu plus drugi bieg do tyłu. Regulacja obrotów do pracy, pamiętajmy, że pracujemy zawsze na obrotach maksymalnych. Tutaj mamy przełącznik on-off, czyli gaszenie maszyny i ewentualnie ustawienie pozycji wyłącznika do odpalenia. Maszynę przed chwilką już sobie delikatnie przygotowaliśmy do pracy, czyli zalaliśmy ją olejem. Zastosowaliśmy tutaj olej dziesięć W czterdzieści, wchodzi go dokładnie sześć dziesiątych litra. Wlaliśmy benzynę, zwykła dziewięćdziesiątka piątka, silnik czterosuwowy, więc wlewamy czystą, zwykłą benzynę bez oleju. Ale olej użyjemy jeszcze do filtra powietrza. Zastosowano tutaj mokry filtr powietrza ze względu na to, że kultywator to maszyna, która może pracować w dużym zapyleniu. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy zbiornik na olej, tutaj mamy gąbeczkę. Powietrze jest zasysane i wszystkie osady typu kurz zatrzymują się w tym oleju. Jaki olej tutaj stosować? Są specjalne oleje do filtrów mokrych, natomiast w tym wypadku użyjemy oleju do paliwa, do dwusuwów Husqvarna L S plus. On tutaj śmiało zda egzamin. Uzupełniamy olej. Tutaj z tej strony jest pokazane, do jakiego poziomu ten olej powinniśmy dolewać. Nie wiem, czy to będzie widoczne w tej chwili, ale jest tutaj taka kreska z napisem Oil Level. Lejemy. Niech sobie przepłynie. Jeszcze jest troszeczkę. W momencie, kiedy jest we wszystkich tych żeberkach, tak to nazwijmy, olej, to znaczy, że jest go odpowiednia ilość i więcej już go nie musimy wlewać. Tak jak teraz jest ok, więc zakładamy pokrywę razem z tym filtrem gąbkowym.
Chcieliśmy jeszcze pokazać, opowiedzieć, jak, w jaki sposób przenoszony jest napęd z silnika na noże. Otóż w tym silniku wał ułożony jest poziomo. Końcówka tego wału wychodzi mniej więcej w tym miejscu. Założone jest na nim koło pasowe. Następnie pasek i napęd silnika jest przenoszony poprzez pasek do drugiego koła pasowego, które łączy się tutaj z przekładnią. Natomiast w samej przekładni pracuje łańcuch, więc są koła zębate, które ten napęd przenoszą. Dlaczego tak jest to zrobione nie inaczej? No, mamy łańcuch w tym newralgicznym miejscu, gdzie jest największe obciążenie, ze względu na to, że jest on dużo bardziej trwały niż pasek. Natomiast przy zastosowaniu tego napędu na sztywno, czyli przy dwóch łańcuchach, mógł być kłopot z silnikiem, gdybyśmy na przykład trafili na jakiś korzeń czy na jakiś duży kamień, który by nam bezpośrednio unieruchomił układ tnący. Więc w tym wypadku pasek jest formą bezpieczniejszą, bo w przypadku jakichś nagłych, bardzo dużych obciążeń on po prostu w najgorszym wypadku się zerwie albo się uślizgnie na kole pasowym. Kolejną zaletą tej maszyny jest możliwość bardzo łatwego demontażu tych obsypników. Kiedy z tego korzystamy? No w momencie, kiedy pracujemy gdzieś bezpośrednio przy ogrodzeniu, przy płocie, wtedy odkręcamy sobie dwie śruby i możemy jak gdyby podjechać pod sam, w sam róg działki i, i wykonać tam pracę. Tutaj producent zaleca wymienić olej w silniku po pierwszych dwudziestu godzinach. Śmiało możecie to zrobić troszeczkę szybciej pierwszym razem, czyli po jakichś pięciu, ośmiu godzinach, czyli po okresie dotarcia tego silnika. Warto też sprawdzać i czyścić filtr powietrza co jakieś dwadzieścia godzin. Ten filtr gąbkowy, można go najzwyczajniej w świecie wymyć w ciepłej wodzie z płynem do naczyń, wysuszyć całkowicie i włożyć tam z powrotem. Co pięćdziesiąt godzin pracy, około co pięćdziesiąt godzin pracy lub raz na sezon, jeżeli pracujemy mniej, wymieniamy olej silnikowy. Tak samo raz na sezon warto wymienić świecę zapłonową. No to jak gdyby uchroni nas przed awarią modułu zapłonowego, który w porównaniu do świecy zapłonowej jest bardzo kosztowny. Na koniec pokażemy jeszcze, jak uruchomić urządzenie. Może się to dla niektórych wydawać dosyć skomplikowane. Mamy kranik paliwa, ustawiamy go w pozycję otwartą, czyli na on. Tutaj mamy dźwignię ssania. W tej chwili ssanie jest włączone. Następną rzeczą jest przełączenie pozycję startową wyłącznika. No i w tej chwili przy takim, takiej konfiguracji tych wszystkich dźwigni, a jeszcze pamiętajcie o tym, że obroty na maksa do odpalania, czyli na zajączka. I przy takiej konfiguracji możemy zacząć rozruch. Napinamy linkę, tak żeby był pierwszy opór wyczuwalny i startujemy.
Jeszcze wróćmy na chwilę tutaj do dźwigni sterowania. Mamy je dwie. Tutaj ta dolna dźwignia z blokadą jest to załączanie urządzenia roboczego. Natomiast tą dźwignią w tej pozycji kultywator pracuje do przodu, co zresztą widać tutaj na piktogramie. Natomiast jeżeli tą dźwignię przytrzymamy do dołu i załączymy w ten sposób, wtedy mamy bieg wsteczny. Jest to oczywiście tutaj narysowane na jednej, jak i na drugiej dźwigni. Bardzo ważna sprawa, nigdy nie przechodzimy z biegu do przodu na wsteczny i odwrotnie przy włączonym urządzeniu roboczym. Zawsze najpierw wyłączamy urządzenie, wtedy albo zwalniamy, albo przyciągamy tą dźwignię i dopiero załączamy napęd. Mam jeszcze tutaj kółeczko transportowe, które w bardzo łatwy sposób możemy zdemontować. Ono służy do transportu, więc jeżeli chodzi o pracę urządzeniem, możemy je całkowicie wysunąć, zdemontować albo ustawić w takiej pozycji, zapiąć zawleczką, żeby to kółko nam nie wypadało podczas pracy. Serdecznie Wam dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, a jeżeli chcielibyście zobaczyć inne modele kultywa- kultywatorów Husqvarny, koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.